Marek Tomalik, podróżnik, dziennikarz prasowy i radiowy, pasjonat i znawca Australii, do której jeździ systematycznie od 1989 roku, spotkał się w Książnicy Beskidzkiej ze swoimi czytelnikami. Chociaż spotkanie nosiło tytuł taki jak jego wcześniejsza książka Australia, gdzie kwiaty rodzą się z ognia, to jednak poświęcone było przede wszystkim jego najnowszej książce, zatytułowanej Lady Australia.
Ta książka jest pewnego rodzaju zaproszeniem do zabawy, zaproszeniem do gry z czytelnikiem, bo to jest troszkę niezwykła książka pod tym względem, że posiada swojego przewodnika literackiego, którym jest William Blake, angielski poeta mistyk. Posiada swoich przewodników muzycznych, którzy przewijają się przez karty każdego rozdziału. Każdy rozdział ma swojego przewodnika muzycznego.
Marek Tomalik jest także współtwórcą festiwalu Podróżników Trzy Żywioły oraz organizatorem imprez artystycznych i menadżerem zespołów rockowych. Pisze o podróżach i muzyce, także australijskiej.
Nie można zrozumieć tego kraju, tego kontynentu bez zrozumienia obecności aborygenów. Oni mają swoją muzykę, która dla nas może być troszeczkę monotonna, zupełnie też inna.
I wielu Polakom też kojarzy się z zespołem AC/DC.
Kojarzy się, chociaż nie wszyscy odnajdują AC/DC w Australii. Zresztą AC/DC tylko na samym początku grali w Australii i tam mieszkali, a potem no, sława i to, co zrobili, pociągnęło ich dalej. Tych grup takich australijskich jest znacznie więcej. Jest Midnight Oil, jest INXS, jest oczywiście Kylie Minogue, jest Nick Cave, którego ja bardzo lubię, jest Hugo Race, którego uwielbiam.
Spotkanie w Książnicy Beskidzkiej było jednak głównie poświęcone rdzennym mieszkańcom Australii.
Pozbierałem to, czego się dowiedziałem w ciągu 25 lat i będę chciał opowiedzieć o aborygenach. Kim są, skąd się wzięli, jak wygląda ich sytuacja dzisiaj i ewentualnie co możemy powiedzieć o ich przyszłości, w jakim kierunku to wszystko gdzieś tam pójdzie.
No właśnie, czy jest szansa, że oni się zasymilują tak zupełnie z tym społeczeństwem australijskim, tym takim pochodzącym z Europy?
Nie, nie ma takiej szansy. Nie ma takiej szansy, to jest tak, jakby próbować połączyć olej i wodę. Na chwilę to może wyglądać, że to jak będziemy bardzo intensywnie mieszać, że to się połączy. Natomiast jeżeli zostawimy, że tak powiem, czas, który zrobi swoje, to zobaczymy, że ten olej od wody się oddzieli. I dokładnie tak samo jest w wypadku Społeczności aborygeńskiej, rdzennych Australijczyków i białych Australijczyków. Oni nas nie potrzebują, oni nie szukają z nami porozumienia. Jeżeli cokolwiek jest im do życia potrzebne, to święty spokój, w szczególności od turystów.
Mówi dziki człowiek. Biały człowieku, należysz do nieszczęsnej rasy. Ty sam odszedłeś od natury i ustanowiłeś prawa cywilizacji. Ty sam zniewoliłeś siebie, jak zniewoliłeś konia i inne dzikie stworzenia. Dlaczego, biały człowieku? Wasza policja zamyka twoje plemię w domach z kratami. Widzimy biedne kobiety szorujące podłogi u bogatych kobiet. Dlaczego, biały człowieku? Dlaczego? Wyśmiewasz się z biednych czarnuchów. Mówisz, że mamy być jak ty. Mówisz, że mamy porzucić dawną wolność i swobodny czas. Że mamy być cywilizowani i pracować dla ciebie. Dlaczego, biały człowieku? Zostaw nas w spokoju. My nie pragniemy twoich krawatów ani kołnierzyków. Nie potrzebujemy twojej codziennej rutyny ani obowiązków. Pragniemy dawnej wolności i radości, która mieszka wszędzie poza twoją nieszczęsną rasą, biedny biały człowieku.
Świadomość aborygenów, ona idzie w zupełnie innym kierunku, ponieważ oni zupełnie inaczej rozumieją świat. I dzisiejsze spotkanie między innymi ma na celu wytłumaczenie, dlaczego aborygeni patrzą na świat inaczej niż my. Ocenianie, nasza prosta ocena, powiedzmy europejska, że to są ludzie prymitywni, że to są alkoholicy, że to są nieroby, jest skrajnie krzywdząca. I jest podyktowana po prostu tylko i wyłącznie niezrozumieniem tematu. Jeżeli będziemy chcieli zrozumieć temat, to musimy, że tak powiem, sięgnąć głębiej, sięgnąć literatury i naprawdę poczytać i zobaczyć, dlaczego oni się tak izolują. W moim przekonaniu oni nie są od nas mniej inteligentni, są bardziej inteligentni. Ich świat wewnętrzny jest niesłychanie piękny i skomplikowany. W tym sensie my jesteśmy przy nich, jeżeli chodzi o jakiś rozwój wewnętrzny, po prostu karłami.